No to co, mamy dzisiaj dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli witam was wszystkich w nowym roku, szczęśliwego. E, jesteśmy w Warszawie w klubie W C A, gdzie właśnie kończę ostatni, najcięższy tydzień tych przygotowań. Zaraz już wchodzę tylko w treningi szybkościowe i, i schodzę z obrotów, żeby złapać troszeczkę świeżości. Dzisiaj robimy tarczę z trenerem Arbim Szamajewem oraz potem lekkie techniczne sparingi, żeby po prostu utrwalić sobie parę rzeczy. Tak na dobrą sprawę to do W C A przyjeżdżam już od paru ładnych lat. To jest naprawdę bardzo, bardzo fajna ekipa w mojej kategorii wagowej. I stwierdziłem, że do kolejnego pojedynku będę na pewno chciał też tutaj przyjeżdżać. Rozmawiałem też wcześniej z trenerami, co oni o tym sądzą, w sensie z Grzegorzem Jakubowskim i z Arbim Szamajewem. Jeden i drugi byli chętni na to, żeby to współpracować i, i w taki oto sposób łączę teraz treningi w Mighty Bulls Gdynia oraz W C A Fight Team. Pracuję nad e, gałką oczną, czyli robię lekki trening gałki ocznej, żeby szybciej reagowała na bodziec. Przez to, że większość czasu spędzamy przy patrzeniu horyzontalnie, czy na telefon, czy po prostu w swoim życiu, to nasze oko trochę odzwyczaja się do patrzenia na boki. I potem jak wychodzę do pojedynku, to moje oko jest zmęczone tym, co się dzieje przede mną, więc jak pracuję okiem na boki, ono dużo łatwiej wychwytuje różne inne sygnały. Największym killerem i tak jest to ćwiczenie. To polecam każdemu spróbować. Trzeba cały czas przekierować uwagę z pierwszego palca na drugi i jak najszybciej to robić. Strasznie daje.
Raz. Dużo wcześniej przyjeżdżał do nas Sebastian. Nie pierwszy raz jest na swoich przygotowaniach, przygotował się jakiś czas do czasu, przyjeżdżał na tydzień, dwa tygodnie wcześniej. Ale teraz już oficjalnie zaczęliśmy współpracę, będzie reprezentował dwa kluby. Z tego bardzo cieszymy się. Możemy też dołożyć cegiełkę swoich na jego przygotowanie, na jego walce i, i przede wszystkim zdobycie pasu, mam nadzieję.
Dwa kluby, ale myślę, że to będzie z korzyścią dla Sebastiana, bo tutaj naprawdę e, przesparował i przepracował bardzo dużo. Wraca zaraz do Gdyni, dokończyć przygotowania już pod okiem trenera Jakubka, natomiast ogólnie wiem, że trenerzy rozmawiają, dzwonią do siebie. Sparingi nagrywam osobiście, także wszyscy wszystko wiedzą.
Myślę, że, że fajnie będą jakoś siebie uzupełniali w, podczas pojedynku. No te kolana na walce będą wchodzić, co?
Oni będą wchodziły.
Oj ta. Kurde. Nie chciałbym być w jego skórze.
Liczymy na to, że któraś z tych szykowanych technik siądzie i nie trzeba będzie czekać na decyzję sędziów. Wierzę w to, że mimo, że naprawdę rywal jest kosmicznie trudny i to nie będzie prosta walka, to jakoś tak widzę Widzę to, że to może się skończyć nawet przed czasem.
Jest doświadczonym zawodnikiem. Kiedy on zaczynał swoje zawodowe starty, to, to ja dopiero zacząłem trenować. To jest no, przepaść, jeśli chodzi o doświadczenie. Ma bardzo dobry parter, jest fajnie poukładany technicznie i w stójce, i w zapasach. Bardzo dużo jego wygranych jest zakończonych przez poddania. Samemu również przygotowałem w parterze na niego kilka fajnych akcyjek. Zobaczymy, czy będę w stanie je wykorzystać w trakcie pojedynku. Jeśli tak, to może być coś bardzo ciekawego, jak czarny pas będzie mi klepać. Przez to, że te przygotowania są takie mocno ściśnięte w osiem tygodni, to czuję, że władowałem z siebie bardzo dużo podczas każdego treningu i jednocześnie utrzymałem duży fokus i nie jestem zmęczony jeszcze tymi przygotowaniami, więc to jest na pewno na plus. Nawet mam podejrzenie, że przez to wszystko też waga będzie dużo łatwiej schodzić, bo poziom kortyzolu u mnie w organizmie jest dużo niższy niż zazwyczaj, więc jest pięknie. osiem tygodni myślę, że będzie idealnym czasem na to, żeby zbudować dobrą formę pod ten pojedynek.
Siemano, z tej strony Patryk Kaczmarczyk, zapraszam na kilka momentów z mojego życia. Dzisiaj jesteśmy na motoryce, mój trener Milan z nami. Będziemy gotowi. dziesięć dni do walki. Tak naprawdę to już końcówka, całą formę zrobiłem. Przygotowania przebiegły naprawdę po mojej myśli. Dzisiejszy trening będzie opierał się na takich zrywach, dynamice. Tak naprawdę dokręcamy już śrubeczkę przed samym startem. Zaraz pokażemy wam, jak to mniej więcej wygląda w samej końcówce przygotowań. Historii tej koszulki i tak byś nie zrozumiał. <laughs> Ale taka, tak naprawdę dostałem ją będąc w Kill Cliff na przygotowaniach w Stanach Zjednoczonych od Tyrona Sponga, dlatego no, jest trochę zajechana, ale z sentymentu ją trzymam, bo no, postać taką, którą śledziłem od dzieciaka, no naprawdę fajny prezent. Mega uczucie, no, porobić z taką legendą kickboxingu, nie? Niesamowity styl, bardzo często oglądałem jego walki, wzorowałem się na nim, no i pewnego dnia miałem, miałem okazję zrobić z nim tarczę, trening jeden na jeden, także no, e, niesamowite uczucie i, no i na pewno będę się wybierał tam z powrotem, żeby jeszcze potrenować z tą ekipą, bo naprawdę było fajnie.
Teraz Patryk jest w etapie budowania siły eksplozywnej, siły dynamicznej i robi trochę szybkości do tego, dynamiki i koordynacji wzrokowo-mięśniowej, co mu nie wychodzi, ale stara się jak może, jak widać na cały ten obraz.
Co nie wychodzi? Wychodzi, wychodzi. Może i nie mam dobrej kondycji, ale za to techniki też nie mam.
Z piłką nożną to było dużo perturbacji, jak naprawdę miałem wtedy dwanaście lat. Pamiętam, że taki śmieszny moment, śmieszny, nieśmieszny, bo wtedy dla mnie to nie było śmieszne, że miałem taki moment, że miałem problem z kolanem, kontuzję. Mama zabrała mnie do lekarza, tak jak mówiłem, dwanaście lat i lekarz mi powiedział, że nie urodziłem się sportowcem i że nie powinienem tego robić. <laughs> To, to była jedna z takich, jedna z składowych tego, że w końcu finalnie nie grałem w piłkę, no ale chyba jednak urodziłem się sportowcem. <laughs> Eee, rekord! Amatorze! pięćdziesiąt osiem! Celem w tym ćwiczeniu jest dotknąć sufitu. Jeszcze się nie udało, ale spokojnie. Muszę po prostu trochę przytyć. Po walce zrobię y, więcej wyciskania, bo na siłce głównie wyciskanie, żeby mieć cios, co kruszy banie. To jest taka podstawa sportów walki.
Forma, myślę, jak i moja, jak i Patryka jest bardzo dobra. Bijemy się już któryś raz na tej samej gali. Radom wybuchnie sto procent. Myślę, że wszystkie nasze walki, moja, Czarka Kęsika, Patryka, będzie naprawdę głośno. Do tego jeszcze doszedł teraz Kamil Gawriołek, więc też tutaj Puławy niedaleko, więc na pewno będzie boom.
Wołowinka, passata, ryżyk. Już teraz mniej jedzenia, no ale jest jak jest. Co ciekawe, robię wagę z Michałem Sobiechem tej walki, czyli z moim e, pierwszym rywalem w K S W. Stoczyliśmy naprawdę mocną wojnę, która jest pamiętana do dziś. No, była to nawet nominacja do walki roku. Ogólnie historia tego posiłku jest taka, że zawsze jak miałem nagrywki, to jadłem jakieś przetworzone jedzenie w stylu tortilla albo tosty z takim chlebem po prostu tostowym. No i ludzie bardzo się czepiali do mnie, że jak mogę jeść takie rzeczy i tak dalej. W sumie to dalej tak jem, no ale tym razem zrobiłem ryż z wołowiną, z passatą, żebyście nie mieli się do czego przypierdzielić. I kocham jeść, nie, nie będę się z tym ograniczał. Czyli no będę, żeby zrobić wagę, ale później wiadomo.
You know, my family is from Brasilia, the capital. two thousand fourteen, I moved to Rio de Janeiro, and then I lived there around six, seven years. And then after I moved to Germany, I live here in Germany, long time in Germany. And then now I'm in Thailand, and Germany, Thailand, Germany, Thailand. You know, like I'm ten years, ten years far off my family. They said like, they are my family now.
Every moment is called me macaco. It's me monkey. You know, I got this nickname when I start capoeira because I move, I move like a monkey, like this, and I say, oh, this guy move like a monkey. And then when you do capoeira, you can understand your body. You can do many things like uh, twist, uh, you get some skills, new skills, understand? Like, I think all guys who do capoeira, when they start jiu-jitsu, they move very well. 'Cause capoeira gives good skills for you, for you understand your body. I think many, many, many skills about my coordination is came from capoeira. I watched some fights from Sebastian. He's taller than me. I'm not sure, but he's orthodox. But he last fight, he, he fight as a southpaw. He likes to keep the fight, the fight stand. He have a good heart. He, he never lose by knockout. I think it's gonna be one interesting fight between us. He's dangerous guy. He's an ex-K S W champion. He put the heart on the glove. Of course, I have to respect this, but I believe myself. I, I believe I'm another level now, and, uh, I live in my prime now. Understand? It's like, I believe nobody can beat me now. I will be faster than him, stronger than him. I have more experience than him. Doesn't matter how, by knockout, by submission, by points. I will do what I have to do to win this fight. You have to be champion. Champion is here, then champion here also. I go to the war, understand? I'm ready for everything. Doesn't matter what's coming for me, what situation, I will be ready for everything. I'm hungry for this. It's not just about the belt, it's, it's about glory. I will prove that I deserve, you know? And then I will be one dominate champion for a long time. Hold my words. Now, let's go to ping pong. Ping pong, ping pong, ping pong. <laughs> It's a different accent, like all the time it's ping pong, ping pong. <laughs> Yes, ping pong, I'm very good. Training Spitfire is amazing. Uh, now we have a Timbal as a coach, biggest gym in Europe. You know, like you're gonna see later.
I think I think I need one coach.
No problem.
One sensei.
No, I, I, if you need, I'm your sensei.
Can you be my sensei?
You know Karate Kid? You must be playing the wall.
Yes, yes. Yeah.
Don't play table tennis.
But I think in Brazil, the tables are bigger.
No, no, it's like that.
Here you go.
Versus Bantamweight versus welterweight.
Okay, okay, game over, it's finished.
One zero, one zero, one zero, one zero.
It's good, it's good. Yeah.
Oh,
One one.
I, I better to put. <laughs> Yeah, for you. I, hey, long time, long time.
Run, Timo! Run, run! Oh!
Oh.
In favela, you don't play this, bro. Too many strikes on the head. Let's go, Timo! Macarena style! Ah! Run!
Run, Timo! Ah!
Hey, war aber nicht. Let's go, Timo!
Ah!
Najlepsze przygotowania, jak do tej pory. Mamy tutaj cztery, podzielone na cztery strony, czyli tam mamy stójkę boks, tam mamy zapasy, tam jest jiu-jitsu i tu jest M M A. Jak się czegoś tam wszędzie nauczysz, to się bijesz w klatce.
Z nim jest taka praca, że jeżeli się wdraża jakiś plan, to wszystko jest zero-jedynkowo robione, więc czasami Przychodzi pracować z zawodnikami, którzy też mają swoją metodykę i robią pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. A tutaj jest zupełna odwrotność. Także ja bardzo cenię w nim to, że ma bardzo duże zaufanie do tego, co robimy. Ma bardzo dużą etykę pracy. Z sesji na sesję widać bardzo dużą poprawę i adaptowanie różnych, różnych pomysłów, które się mu podsuwa.
Dużo osób się mnie pyta, czemu mówię po polsku tak dobrze. Przygoda moja jako cudzoziemiec zaczęła się w dwa tysiącym z powodu wojennych w moim kraju. Nasi rodzice zdecydowali, że trzeba wyjechać, żebyśmy to wszystko, co tam się dzieje, nie zobaczyli. Poświęcili dla nas swoją rodzinę, żebyśmy wyszli z tego cało. Opuściliśmy Czeczenię, wyjechaliśmy do miasta Woroneża. W dwa tysiące piątym to był marc, przyjechaliśmy do Polski i parę lat mieszkałem na, na Bielanach w Warszawie i stąd zaczęła się moja przygoda w Polsce z językiem polskim też i z nauką. Mieszkałem w Warszawie, w Wołominie, też mieszkałem w Radomiu parę miesięcy. Całą podstawówkę i gimnazjum mam skończone w Polsce. W dwa tysiące piętnastym roku z rodziną przeprowadziliśmy się do Niemiec i od tamtej pory mieszkamy tutaj. Też tutaj się wykształciłem. Skończyłem zawód pedagogiczny, w którym też w tym kierunku też pracuję, ale teraz jest mi tak dobrze w K S W, że mogę więcej się na treningach skupić. Polska dała nam dach nad głową, chleb i wykształcenie. Wiem, jakie ciężkie czasy to dla mojej rodziny były, jak ciężko im było, żeby nas e, ukarmić, e, ubrać. Jesteśmy dużą rodziną, nas jest siedmioro dzieci w rodzinie, to jest mój cel, e, ten pas. Moja rodzina zostawiła swoją rodzinę dla nas. Moje tata i mama przez dwadzieścia lat nie zobaczyli swoich bliskich i zrobili to wszystko dla nas. No i, i nie zobaczą ich na tym, w tym życiu więcej. I chciałbym moją mamę oddziękować za to. Może kiedyś osiągnę ten pas. No i będziemy mieli lepsze życie. O tym marzę.
I'm pretty sure that on twenty-fifth of January, we will see a Muslim Tulshaev on his best form, who will be very fast, who will be controlling the fight totally and don't give a gap of a chance for Skibinski. And he will win the fight per T K O in the second round.
I love this place. That is, there is a lot of history here. So I, I love to study history. It's the one of the reason that I love Berlin. I love to study history, and Berlin, there's a lot of history.
When I came to Germany, this was my first place that I visit here. So all the time when I come here, it's a special moment for me. I live my whole life in Brazil, and I one time I was I was running with one friend, and I, I talked to him and say, bro, this is one year, one year before I came to, to, to Germany. And I say, bro, I dream, see myself, no, was good coats, good coats, like big coats, big hoods, big cars. Uh, that's, that's was one dream, you know. Came here. Uh, the feeling is like uh, that you win your life, you know. I come from nothing, bro. I come from nothing in Brazil. There is no support, just my family, just my mother, the sister of my mother. I'm still believe in my, in my, in be champion because of my family. My family did everything for me, for me be champion. And then I will give up. I cannot give up. I need to be champion. I need to be rich. I need to give a good, good life to my family. That's why I'm here.